Jeśli właśnie szukacie prezentu dla osoby, która bardzo chciałaby rozpocząć przygodę ze światem dobrej jakości dźwięku, myślę, że dobrze trafiliście. W dzisiejszym materiale przygotowałem kilka propozycji zestawów stereo z różnych półek cenowych i o zróżnicowanych funkcjach. Dajcie znać w komentarzach, która propozycja jest według Was najciekawsza. Tymczasem, nie przedłużając, krótka przerwa na intro, po czym przechodzimy do konkretów. Odpalamy. Jednym z mniej, że tak powiem, inwazyjnych dla przestrzeni pomysłów na prezent w kontekście systemu stereo są kolumny aktywne. Audio Pro A dwadzieścia osiem cieszą się ogromnym zainteresowaniem zarówno wyłącznie jako system muzyczny, jak i nagłośnienie dla telewizora. Znacie kogoś, kto ciągle narzeka, że ma słabe brzmienie z T V? Podarujcie mu A dwadzieścia osiem. Poza złączami fizycznymi R C A czy H D M I, Audio Pro oddaje do dyspozycji łączność bezprzewodową. Bluetooth, Chromecast, AirPlay dwa i autorski system Audio Pro. To wszystko sprawia, że A dwadzieścia osiem w zasadzie mogą łączyć się <laughs> ze wszystkim. A dwadzieścia osiem to, jak wspomniałem, głośniki aktywne, czyli nie wymagające dodatkowego wzmacniacza. Ich moc wynosi siedemdziesiąt pięć watów na kanał i zapewnia zaskakująco głęboki, jak na tak nieduże monitorki, bas. I to nie są puste słowa, bowiem A dwadzieścia osiem zaskakują każdego, kto ich posłucha. Tony niskie to nie wszystko, bowiem Audio Pro tworzą naprawdę niezłą scenę, pełną niezbyt natarczywych tonów średnich oraz bardzo dobrego jak na tę półkę cenową wokalu. Całość brzmi naturalnie, jest odpowiednio dociążona i angażująca, a przy tym uniwersalna. Głośniki świetnie spisują się w muzyce, przy graniu na konsoli, a także podczas oglądania filmów i seriali. W przypadku, gdy wiecie, że dana osoba, której chcecie sprawić prezent świąteczny, ma odrobinę więcej miejsca na szafce, rzućcie okiem na propozycję numer dwa. Bluesound Powernode Edge wraz z kolumnami Indiana Line Tesi dwa sześć jeden to jeden z ciekawszych zestawów pod kątem brzmieniowym i technicznym. Powernode Edge to jednostka o mocy czterdziestu watów na kanał, wyposażona w jedno złącze optyczno-analogowe i H D M I. Ale najważniejszy w tym wszystkim jest mózg w postaci systemu BlueOS. Oznacza to w pokrótce rewelacyjnej jakości streaming i możliwość stworzenia całego ekosystemu nagłośnienia mieszkania multiroom. Indiana Line Tesi dwa sześć jeden to z kolei jedne z tych głośników, które można polecić tak naprawdę w ciemno. Odtwarzają muzykę o stosunkowo łagodnej, ale niewybrakowanej sygnaturze z fajnym basem i przyjemnym wokalem.
Dobrze to koresponduje z charakterem Bluesounda, stąd też ten zestaw jest jednym z chętniej przez Was wybieranych. Otwór bass reflex umiejscowiony z przodu głośnika znacznie ułatwia znalezienie dobrego miejsca dla kolumny. Można je oczywiście dosunąć do ściany, choć przekażcie obdarowanej osobie, że mimo wszystko warto w miarę możliwości zapewnić im możliwie jak najwięcej przestrzeni. Wraz z trzecim zestawem musicie mieć pewność, że osoba, której chcecie sprawić zestaw stereo, znajdzie miejsce na pełnowymiarowy wzmacniacz. Bo Rotel A jedenaście Tribute to świetna, ale nie najmniejsza jednostka, którą poleciłbym szczególnie w zestawie z nową serią głośników podstawkowych Indiana Line Diva trzy. Wzmacniacz ten, choć powoli schodzi ze sceny na rzecz swojego następcy, nadal jest bardzo dobrą propozycją. Solidne pięćdziesiąt watów mocy na kanał, końcówki mocy klasy A B, moduł Bluetooth, ponadczasowy wygląd. Rotel czaruje wszystkim po kolei, ale przede wszystkim brzmieniem. W kontekście dźwięku warto wspomnieć o głośnikach. Indiana Line Diva trzy to nowy, zupełnie przeprojektowany model kolumny podstawkowej. Zmieniły się przetworniki, ich zawieszenia, wykończenie obudowy, jak i konstrukcja wewnętrzna wraz ze zwrotnicą. Głośniki stały się przez to bardziej przystępne dźwiękowo, oferując jaśniejszy i pełniejszy przekaz muzyki. Bas jak na Indianę przystało jest miękki i łagodny. Za to wokal i tony średnie zupełnie nie przypominają znanego z poprzednich serii Diva charakteru. Jest znacznie konkretniej, bardziej przejrzyście i jakby bardziej jaskrawo nawet można by rzec. Warto jeszcze wspomnieć o tym, że kolumny Diva trzy bardzo łatwo wysterować, przez co pięćdziesięciowatowy Rotel A jedenaście Tribute świetnie odnajdzie się w ich towarzystwie. Przedostatni pomysł na prezent jest jednocześnie jednym z moich ulubionych zestawów stereo. Mowa o amplitunerze R N sześćset A oraz kolumnach Bowers and Wilkins sześćset sześć S trzy. Yamaha to już kawał amplitunera, to też zwróćcie na to uwagę w kontekście miejsca, którym może dysponować obdarowana osoba. Głośniki same z siebie też potrzebują nieco więcej miejsca, szczególnie biorąc pod uwagę otwór bass reflex z tyłu obudowy. R N sześćset A to jeden z najbardziej wszechstronnych amplitunerów stereo na rynku. Różnorodne złącza wejściowe, funkcje sieciowe MusicCast, radio zwykłe, radio internetowe, Bluetooth czy też pokaźna moc stu pięciu watów na kanał przy ośmiu ohmach. Do tego naturalne, choć liniowa sygnatura brzmienia. Wszystko to składa się na to, że Yamaha R N sześćset A zdobywa ogromne uznanie już od dnia swojej premiery, która zresztą miała miejsce nie tak dawno temu. Gdy mowa o naturalnym brzmieniu, nie sposób nie polecić kolumn Bowers and Wilkins sześćset sześć S trzy. Poprzednią serię S dwa znam na pamięć, nowe S trzy są bardziej ewolucją niż rewolucją. W systemie z Yamaha dźwięk jest rozdzielczy, płynny i wyrównany, ale ogólny charakter został znacznie złagodzony.
Kolumny mają w sobie nieco więcej kolorytu, co szczególnie czuć w niskim rejestrze częstotliwości. Bas, choć nadal jest dobrze kontrolowany, jest nieco bardziej miękki. Słychać też, że tak powiem, więcej pogłosu instrumentów. Dobrze to można usłyszeć na przykładzie perkusji czy też instrumentów strunowych. Gdy jednak nasz prezent grający musi być znacząco zmniejszony, a przy tym oferować wysoki poziom reprodukcji audio, jednym z lepszych pomysłów będzie Bowers and Wilkins Zeppelin. Jest to kompletny system bezprzewodowej rozrywki muzycznej wymagający jedynie dostępu do prądu i sieci Wi-Fi. Komponenty wewnątrz Zeppelina, takie jak przetworniki, wzorowane są na kolumnach serii sześćset S dwa, co powinno dać sporo do myślenia w kontekście jakości dźwięku. Poza tym na pokładzie znalazło się wsparcie dla łączności Bluetooth, AirPlay dwa czy autorskiego systemu Bowers and Wilkins Music. Zeppelin to bardzo wydajny muzycznie system zamknięty w charakterystycznej obudowie. Zakładam, że dwieście czterdzieści watów mocy łącznej to wartość, która zrobi wrażenie na większości melomanów, więc pod tym względem nie ma opcji, aby był to prezent nietrafiony. Mowa oczywiście o ciągłej, realnej mocy generowanej przez układ wzmacniacza. To oznacza dużą przewagę Zeppelina uwydatnioną podczas cichego odsłuchu. Większa moc to lepsze wysterowanie przetworników, co przekłada się z kolei na pełniejsze tony niskie i wysokie. Koniecznie zwróćcie uwagę na wersje kolorystyczne, także na limitowaną wersję Bowers and Wilkins Zeppelin McLaren Edition. Szybkie samochody i dobre nagłośnienie to jest to, co lubimy najbardziej. W sytuacji, w której żaden z wymienionych zestawów nie porwał waszego muzycznego serduszka, a prezent dla melomana musi być, warto zajrzeć do najbliższego salonu Top Hi-Fi. Na miejscu nasi eksperci pomogą w wyborze idealnego zestawu stereo oraz odpowiedzą na wszystkie wasze pytania. Znajdą się też inne pomysły na prezent dla waszych bliskich <laughs> lub dla was samych. Lista naszych punktów stacjonarnych dostępna jest ciągle i niezmiennie pod adresem w w w kropka top hi fi kropka p l. Serdecznie zapraszamy. Tymczasem ja dziękuję Wam za uwagę i liczę na to, że tym filmem pomogłem Wam w wyborze stereofonicznego prezentu świątecznego. Nie żegnam się, ponieważ zobaczymy się już niedługo w kolejnym materiale. Do zobaczenia więc i korzystając z okazji, wesołych świąt. Trzymajcie się, cześć!